Dzień dobry, nazywam się Chomiak Karolina, jestem pracownikiem autoryzowanego salonu i serwisu Hyundai Motortest. Chciałam Państwu dzisiaj zaprezentować model Hyundai Kona.
Model Kona to S U V klasy B. Jego opływowe linie i muskularna sylwetka sprawiają, że jest niepowtarzalny pod każdym względem. Wyraziste kształty oraz kontrastujące nadkola podkreślają agresywny oraz odważny design tego S U V. Jest to jedyny model Hyundai'a, który pozwala dopasować się do Twojego stylu. Z uwagi na możliwość bogatej konfiguracji, jaką jest dach oraz lusterka w dwóch kolorach do wyboru oraz możliwość trzech wariantów wykończenia wnętrza. Prezentowany model posiada silnik jeden zero T G D I o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych i sześciostopniową skrzynię manualną. Dostępne są również silniki jeden sześć T G D I stu siedemdziesięciosiedmiokonny z napędem na przód oraz na cztery koła z siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Kona występuje również silnikiem diesla jeden sześć C R D I sto trzydzieści sześć koni mechanicznych z dwusprzęgłową siedmiostopniową skrzynią automatyczną. Średnie spalanie w prezentowanym modelu wynosi sześć i dwa litra na sto kilometrów. Pojemność bagażnika to trzysta sześćdziesiąt jeden litr. Model Kona jest również bardzo bezpiecznym samochodem, co potwierdza, otrzymując pięć gwiazdek w teście bezpieczeństwa N C A P. Systemy, które są wbudowane w Konie, dzięki nim czujemy się bezpiecznie, to asystent ostrzegania o możliwości kolizji z przodu, asystent utrzymania pasa ruchu, system inteligentnych świateł L E D, system ostrzegania o ruchu poprzecznym, asystent wykrywania pojazdów w martwym polu przy zmianie pasa ruchu oraz system monitorujący poziom koncentracji uwagi. Prezentowany model to wersja wyposażenia Style z nawigacją oraz pakietem wykończenia Lime. Wersję wyposażenia cechuje kilka istotnych elementów. Nagłośnienie Premium Krell z ośmioma głośnikami oraz subwooferem. Półskórzane fotele z charakterystycznym przeszyciem Lime. Nawigacja ośmiocalowa z kamerą cofania.
Klimatyzacja automatyczna.
Podsumowując, Hyundai Kona sprawdzi się idealnie w mieście, jak i w podróżach poza miastem.